Po zakupie pojazdu oraz jego krótkim użytkowaniu w czasie jazdy kierowca zauważa, że samochód delikatnie, ale wyraźnie skręca samoczynnie w prawo. Zjeżdża z toru jazdy, nie utrzymuje prostoliniowego kierunku. Może to być oczywiście wiatr, nierówna droga, źle ustawiona geometria pojazdu, ale też niewłaściwe ciśnienie w oponach. Ale sytuacja powtarza się. Jadąc na wprost, samochód bez żadnej ingerencji ze strony kierowcy ściąga w prawo, a utrzymywanie prostolinijnego kierunku jazdy wymaga już użycia siły i po prostu boli ręka od trzymania kierownicy. I wtedy pojawia się pytanie, czy to w ogóle jest wada pojazdu, a jeśli tak, czy kupujący może odstąpić od umowy? Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że taka usterka to drobnostka, w końcu samochód jedzie, skręca, hamuje, silnik pracuje, ale z prawnego punktu widzenia to właśnie taka usterka może być uznana za wadę istotną, która pozwala kupującemu odstąpić od umowy, czyli oddać samochód i odzyskać zapłaconą cenę. Ale oczywiście wszystko zależy od intensywności tej wady. Zgodnie z rozporządzeniem ministra infrastruktury w sprawie warunków technicznych pojazdów oraz zakresu ich niezbędnego wyposażenia, pojazd samochodowy powinien być wyposażony w wytrzymały układ kierowniczy, pozwalający kierującemu na łatwą, szybką i niezawodną zmianę kierunku ruchu pojazdu. Oznacza to, że teoretycznie samoczynne skręcanie pojazdu w prawo stanowi wadę, którą można de facto uznać za istotną. Tego typu zachowanie pojazdu nie tylko obniża komfort jazdy, ale może również świadczyć o błędach w geometrii kół, wadzie zawieszenia albo co gorsza uszkodzeniu elementów konstrukcyjnych pojazdu. Przyczyną może być powypadkowa przeszłość, o której sprzedawca nie poinformował, albo wada fabryczna, która istniała już od samego początku. Nabywca samochodu może oczekiwać nie tylko ogólnej sprawności technicznej samochodu, ale także sprawnego, normalnego i niezakłóconego funkcjonowania wszystkich jego elementów i zespołów pozwalających na właściwą i normalną eksploatację samochodu zgodnie z przeznaczeniem i parametrami techniczno-eksploatacyjnymi. W jednym z wyroków sąd apelacyjny w Warszawie wskazał, że na skutek napraw pojazdu uległa konstrukcja nośna w pojeździe, na skutek czego powstawało to właśnie skręcanie pojazdu w prawo. O istotności wady wypowiedział się również biegły, który dodatkowo potwierdził, że jest to wada istotna. Wskazał, że fakt, że w dacie sprzedaży jeździł samochód, to nie oznacza, że pojazd nie posiada wady istotnej, skoro skręcanie pojazdu w prawo stanowi zagrożenie w ruchu drogowym. Sam fakt, że geometrię układu jezdnego można naprawić, nie oznacza, że nie jest to wada istotna. Jednakże, jak dobrze wiemy, na pojazd oddziałują różne siły i na tor jazdy ma wpływ chociażby właściwie ustawiona geometria, ciśnienie w oponach, nawierzchnia czy też sam wiatr. W jednej ze spraw po przeprowadzeniu opinii biegłego sąd uznał, że w rzeczywistości wada w postaci samoistnego skręcania pojazdu nie występuje.
Samochód w trakcie próby drogowej zbaczał w prawo, w lewo, w nieznacznym zakresie, tylko kilka stopni. Należało kontrolować ustawienie kierownicy i podobnej siły trzeba było użyć, żeby utrzymać ten prostolinijny kierunek jazdy. Biegły podkreślił, że występujące odchylenia były zbyt małe, aby wyciągnąć na ich podstawie wnioski o istnieniu wady. Oznacza to, że jeśli na długim odcinku występują bardzo małe wahania, czy to w prawo, czy w lewo, może nie być to wystarczające do uznania jako wadę pojazdu. Jednakże gdy pojazd gwałtownie, samoczynnie skręca w prawo, może to być uznane za wadę istotną. W świetle prawa, aby odstąpić od umowy, wada musi być istotna. Wada istotna to taka, która uniemożliwia normalne korzystanie z rzeczy zgodnie z jej przeznaczeniem albo znacząco obniża jej wartość czy też funkcjonalność. Samochód, który skręca sam w prawo, nie tylko utrudnia jazdę, może stwarzać zagrożenie w ruchu drogowym, powodować szybsze zużycie opon, a także może być przyczyną braku kontroli nad autem przy wyższych prędkościach. Dlatego w orzecznictwie przyjęło się, że takie skręcanie, jeśli nie wynika z drobnej usterki, możliwe do szybkiego usunięcia, jest wadą istotną. Jeśli na długim dystansie są to jedynie bardzo lekkie odchylenia, czy to w prawo, czy w lewo, to prawdopodobnie nie można tego uznać za wadę istotną. Jeśli spodobał się Wam ten film, zasubskrybuj kanał oraz polub ten filmik.